Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego marca. Dzisiaj mamy siedemnaście stopni i dzisiaj chciałbym wam nagrać filmik Mój ogród w marcu. Jak widzicie, tu mi kwitną pięknie hiacynty różowe. Tutaj jest fioletowy. Krokusy już przekwitły. Tutaj kwitną szafirki. Tu są białe. Tutaj już wam pokazywałem różowego hiacynta. Tutaj jeszcze żonkil nie zakwitł. A tutaj jest pierwiosnek. Tutaj tulipanki. Zobaczcie, jak już mają pąki. O, tutaj jest y, orlik. Tu już tulipany żółte kwitną. Tu mają pączki. O, tutaj hiacynty, żonkile. Tu już jeden pęka. Y, tutaj orlik. Tak, tutaj tulipany już mają bardzo dużo pąków. Lada moment zakwitną. Tutaj już jeden czerwony kwitnie. Hiacynt tutaj taki łososiowy. Tutaj też białe szafirki. Tutaj też tulipany mają pąki. O, tutaj jest pierwiosnek, a tutaj są dopiero takie małe tulipany. Tutaj już krokusy poprzekwitały. Tutaj też kwitną żółte tulipany na razie. Ale też widzę mnóstwo pączków. Tutaj lilie już wychodzą. Tutaj czosnek ozdobny, tu też tulipany i żonkile. Tu żonkile, zobaczcie, już pięknie kwitną. O, proszę, zobaczcie. Tutaj niedługo też się już rozwinie. Tutaj są jeszcze malutkie, więc ładnie będą te, już wyglądają ładnie, a jeszcze jak te kilka zakwitnie. Tutaj są tulipany. Tutaj są tulipany. A tutaj jest też żonkil. Tutaj mam pierwiosnka. Tam są czosnki ozdobne. Tu jest malwa, sobie przesadziłem. Tu jest jeden żonkil, a tu są irysy. O, tutaj mam bratka. Tutaj wam pokazywałem, tu są jeszcze irysy. Tutaj mam bratki donicy. Ten jest y, czerwony, a ten jest y, żółty. Po tego, tym na razie nie kwitnie, bo, bo był jeden kwiatek, ale on już przekwitł, oberwałem i tu widzę, że zaczyna już puszczać pąki na kwitnienie. O, tutaj krokusy przekwitły, ale tu szafirki zaczynają kwitnąć. Tu mam takiego fioletowego bratka. Tu też jest bratek taki Nawet trzykolorowy. To jest pierwiosnek. Tutaj są tulipany. Tutaj już żonkile. Zobaczcie, jakie mają pąki. Tutaj taki mały. Tutaj też jeszcze takie małe. Tutaj są czosnki ozdobne, takie drobniutkie. Tutaj krokusy. Goździk. Zobaczcie, jakie mam piękne hiacynty. O, tutaj jeszcze tulipany. Tam są przewiśniegi, tulipany. I tu jest żonkil jeszcze. Tu jest hiacynt fioletowy. Tutaj y, jest, są tulipany. Tutaj widzę, że zaczyna mi kwitnąć takie żonkile, ale on to są trochę takie inne. Tutaj już kwitnie tulipan. Tu jest pierwiosnek żółty. Tutaj goździk. Tutaj dopiero wschodzą żonkile. Tulipany, tulipany. Tutaj jest też pierwiosnek. Tutaj jest hiacynt. Tutaj też już tulipany mają duże pączki. Tu jest jagoda kamczacka. Tutaj są hiacynty, tulipany, żonkil, te y, irysy. Tutaj, zobaczcie, mam przewiśniega. O. Tutaj jeszcze mi wschodzą żonkile. A tu mam jeszcze piękne fioletowe hiacynty. Zapach jest po prostu przepiękny. Tutaj są tulipany. One będą pomarańczowe jak tamten. Yy, tutaj już wam pokazywałem. Ubin. Tutaj już żonkil zaczyna kwitnąć. Tu wychodzą mniejsze. Tutaj są hiacynty, hiacynty, tulipany. Tu też już są tulipany. Tutaj w warzywniku za bardzo się nie dzieje. Przekopałem już ziemię. Tutaj wam pokażę, że czosnek już ładnie rośnie. O, truskawki, truskawki już też ładnie wypuściły, chociaż w tym roku truskawki będą w innym miejscu, będą przeniesione za płot, ale gdzie to jeszcze wam pokażę. No dobrze, no to już wszystko na tym odcinek. Subskrybujcie mój kanał, dodawajcie łapki w górę, piszcie komentarze, no i oglądajcie moje filmiki, więc na razie.